Aby festiwal zaliczyć do udanych, to musi być dobry lodzik. Ale zanim zasłuży się na deserek, trzeba dobrze pojeść. I dzisiaj będzie o jedzonku. Zabiorę Was na spacer przez taką jedną z kilku, ale trochę większą alejkę z szamą. Jest wszystko dla wegan, dla mięsożerców, dla, dla no kurczę, dla każdego coś dobrego. Zrobimy tu parę przystanków. Obsługa zawsze miła, zobaczcie. Można sobie nawet sweet focie sieknąć. Ale my nie o tym. Tuptamy tacos, taco boss, tacos. Pycha. To polecam. Dlatego się tu zatrzymaliśmy. Przystanków będzie więcej. Tuptamy dalej. W zasadzie wszystkie kuchnie świata są tutaj. I wszystkie niezdrowe kuchnie też są tutaj. Jak ktoś chce się wyszczuplić i schudnąć, to nie. A za czym ta kolejka? Zaraz zobaczymy. O, na przykład burgery. Te są świetne. Patrzcie. Ceny nie są powalające. W zasadzie są normalne. W zasadzie są przystępne. To sobie przeliczycie łatwo. No a tutaj, miam, tu jest kolejka i patrzcie, co tu się dzieje. No, ślinka cieknie, tu są przepyszności, ale trzeba tu trochę postać, niestety. Tuptamy dalej, może gdzieś będzie bez kolejki. Tak, bywa bez kolejki. Jakoś te kolejki się ustawiają w sposób losowy. Na przykład wyjątkowo tu, ach, tu jest coś dla zakochanych w pizzy. Cmok, cmok. Polewka, no to wiadomo, ale pizza świetna. Tutaj też polecam tę pizzę. Kebabów nie polecam, bo to kebaby są dla pijaków. A pijani ludzie są brzydcy. A my jesteśmy śliczni i okrągli. No i patrzcie, co tu jest. Jezu Chrystusie. Żałuję, że to dopiero tak późno spotkałem. Chyba spróbuję to następnego dnia. No dobra, lecimy dalej. No, frytusie. To jest coś, co mi się lubią najbardziej i tych stoisk z frytkami jest też sporo i wszystkie są przepyszne i w ogóle fajna jest obsługa w koszulce Rolling Stones, jak widzieliście. No, tak to wygląda. Nie traci się tego, co na scenie. Porzucamy fryteczki, lecimy dalej. Nie pamiętam, jaki był następny przystanek, więc muszę trochę z wami obejrzeć. A, dobra, jest też sporo dziwacznych napoi. Są nie tylko te lody, które widzieliście na początku. W ogóle lody to można i w Tesco kupić. O, mówiłem, że fryteczki jeszcze będą.
Zasadniczo fajnie są urządzone te stoiska, nie wszystkie są w takich food truckach, ale jeden food truck zasługuje na wyróżnienie. O, ten. Jest śliczny i są w nim pierogi. I okazuje się, że są tutaj bardzo popularne i dobre. To na pewno. A z takich jeszcze innych fajnych rzeczy, kebab znowu. No jak widzicie, powtarzają się niektóre te historie. No tutaj to jest wypasik. Czekajcie, patrzcie, co tu jest. No, kto by tego nie zjadł. Tym bardziej na festiwalu. No po prostu odjeździk. No, się rozmarzyłem, ale szukam swojej ulubionej potrawy i to nie jest moja ulubiona potrawa, ale za, mówią, że dobre. I to nie był Niemiec, tylko Angol, ten co pokazywał, że to dobre. O, tu jest burrito, to jest też coś, mm, niam, niam. E, prawie tak dobre jak od, od Bilona w Warszawie. No ale, no dobra, szukamy dalej tego, co chcemy znaleźć. E, jeszcze taka mała wtrętka, że pięknie, nie? E, jakbyście chcieli zjeść... A, przepraszam, dobra, tu jeszcze zasługuje na wyróżnienie. Spotkałem po drodze, potem podszedłem, mhm, niam. Aż potem się dziwię, że mam taki brzuchol. No dobra, e, jeżeli chcecie zjeść normalne śniadanie czy normalny obiadek, to oczywiście też się da. Jest parę miejsc ku temu. Jeden bunkier jest w ogóle taką wielką restauracją, no powiedzmy barem obiadowym, ale podają też śniadanka w nim. I generalnie ceny są szalenie przystępne. Zamiast no, burgera można sobie zjeść normalną, normalną, normalną szamkę, zupka drugie i tak dalej. Albo śniadanko, albo coś tam. No ale my szukamy tego, co znowu jest. Langosz. Tego szukałem. To jest w ogóle kultowa potrawa tutaj. Fani hip-hopu przyjeżdżający na ten sam obiekt, na Hip Hop Camp, znają to. No więc wygląda to tak, że jak, jak jest kolejka, czy nie ma kolejki, to jest taka pani na zewnątrz, która jest chodzącą kasą. Pani budzi zaufanie, wiadomo, że lubi langosza. Płatność wygląda tak. Wspominałem, że na tych opaskach jest pieniądz, więc pani nabija cenę, kasuje ci z opaski, pokazuje, ile płacisz, ile ci zostało na opasce. Dostajesz żetonik. Cała transakcja tak wygląda. Żetonik, jak stoisz w kolejce, to trzymasz w kieszeni. Jak nie ma kolejki, pozdrawiamy panią, jest pani w telewizji. Mhm. Żółwik, pani nie skumała. No i się ten wrzuca do odpowiedniego pojemniczka i tutaj panie już mniej więcej wiedzą, co ci trzeba. Dużo czosnku, wiadomo.
Dużo sosu. Dużo, dużo, dużo. Chcę dużo, lubię dużo. Jem dużo, chcę dużo. No i ser. No też musi być. Langosz z serem, z sosem, czyli z keczupem i z masą czosnku. Dostałem zniżkę na następny dzień. Pani już nas rozpoznaje i pewnie za ten występ w telewizji. Jezu, jak to pachnie. I w takich przyzwoitych cenach, że naprawdę można tu przyjeżdżać co roku. Patrzcie, co to się dzieje. No, to smacznego wam życzę. Dbajcie o siebie. Po obiadku czas na y, y, lodzika. Lodzika też można w Tesco kupić. Kurde, no po prostu żyć nie umierać. No i piosenki się śpiewają. Jeszcze tutaj nie wiedziałem, co czeka mnie wieczorem. Warto było.